Pierwsze kroki w budowaniu szafy od nowa. Jak się do tego zabrać? Jak przeżyć ten moment, kiedy mamy chwilowo tak mało ubrań? Moje drogie, dzień dobry, zapraszam Was na nowy odcinek, w którym porozmawiamy sobie o tym, jak to było u mnie, jak przebiegła cała ta moja historia i cały ten mój proces zmiany mojej szafy i zmiany mojego stylu. I mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was pomocny, bo widzę po Waszych wiadomościach, jak ogromny macie problem właśnie z tym takim troszkę sezonem przejściowym, kiedy wymieniacie garderobę, zmieniacie swój styl, no a jednocześnie też nie macie budżetu, aby od razu wymienić wszystko. To jest zupełnie normalne i dzisiaj się z tym uporamy. U mnie wszystko zaczęło się w tym takim okresie pandemicznym, kiedy to zaczęłam na poważnie zwracać uwagę na składy, bo ja mam ogólnie już od wielu, wielu lat taką manię składów, uwielbiam czytać składy produktów i też zwracam na to uwagę takich spożywczych, właśnie składy ubrań. I w ogóle zawsze ten temat bardzo mnie fascynował, uwielbiałam dotykać pięknych tkanin i dowiadywać się o nich więcej. Ale jak wiecie też, jeżeli czytaliście mojego pierwszego e-booka, że przeprowadzając się do Warszawy kilka lat temu, to było chyba 6 albo 7 lat temu, wiecie, wpadłam w taki szał, że wow, to jest tyle galerii handlowych, to jest tyle sklepów i tyle możliwości, że po prostu lubiłam sobie chodzić po tych sieciówkach, no i troszeczkę właśnie przez to przestałam zwracać uwagę na skład. Ale właśnie podczas pandemii, kiedy tak jak pewnie większość z Was, miałam więcej czasu w domu, zaczęłam analizować swoją szafę, bo już od dłuższego czasu nie byłam zadowolona ze swojego stylu i doszłam właśnie do takiego wniosku, że mam mnóstwo ubrań, które tak naprawdę do niczego nie pasują, które nie zadowalają mnie jakością i które nie wiem, co właściwie robią w mojej szafie i nie wiem, czemu je kupiłam. I zaczęłam analizować swoją szafę, swoje błędy i przeszłam do ogromnej wyprzedaży mojej szafy. Mówiąc ogromnej, mam na myśli taki moment, że w pewnym momencie zostałam tylko z 20-30 parami sztuk ubrań i naprawdę było tych ubrań bardzo, bardzo mało, ale zostawiłam ubrania, które uwielbiałam, które wiedziałam, że są takimi też ponadczasowymi klasykami, bo chciałam się też już trochę skupić właśnie na tym. I przede wszystkim były to ubrania dobrej jakości, które już kilka sezonów mi służyły i które wiedziałam, że kilka następnych sezonów i lat mi posłużą. Nie będę ukrywać, ten okres, kiedy miałam tak mało ubrań, był trochę skomplikowany, ale powiem Wam, że był dla mnie też bardzo cenny, ponieważ nauczyłam się wtedy na maksa wykorzystywać potencjał swojej szafy. I właśnie też przez to powstała ta cała seria na moim Instagramie i moje e-booki Wykorzystaj potencjał swojej szafy, bo kiedy ja, mając tylko tak niewiele ubrań, potrafiłam stworzyć tyle różnorodnych stylizacji, to wiedziałam, że Wy sobie z tym doskonale poradzicie i że nawet jeżeli macie więcej ubrań albo też podobną ilość, bo jesteście w tym takim sezonie W takim czasie, przepraszam, właśnie przejściowym, kiedy zmieniacie swój styl i powoli zmieniacie swoją szafę, to nawet z niewielką ilością ubrań jesteście w stanie stworzyć cudowne stylizacje. No ale oczywiście rozgadałam się o tym wykorzystaniu potencjału swojej szafy, ale naprawdę to było dla mnie tak cenne, że mając tak niewiele ubrań, ja zawsze potrafiłam wymyślić coś nowego i coś ciekawego. Zawsze ciekawi Was, gdzie ja te ubrania sprzedaję. Przede wszystkim też podzieliłam ubrania na takie do oddania i do sprzedania. I tutaj też od razu taka moja mała wskazówka dla Was, dlaczego ja zawsze tak stawiam na jakość tych ubrań. Dlatego, że sprzedając potem ubrania, które no po prostu niekoniecznie były w Waszym stylu, ale one były ponadczasowe i dobrej jakości, to Wy i tak dostajecie za to super cenę. A kiedy ja sprzedawałam te ubrania z sieciówek, to po prostu, wiecie, kupowałam bluzkę kiedyś w Zarze za 100 zł i ona po jednym praniu była warta 10 zł na Vinted. I to była totalna strata pieniędzy i ten etap, kiedy ja to wszystko sprzedawałam i pozbywałam się tych ubrań, tylko mnie uświadomił w tym, jak beznadziejne jest to wyrzucanie pieniędzy w błoto. I naprawdę cieszę się, że w tak dość młodym wieku, bo właśnie to był czas pandemii, czyli ja miałam ile? 22, 23 lata. W tak młodym wieku uświadomiłam sobie, jak bezsensownie wszyscy tracimy pieniądze. I to jest problem tak naprawdę większości z nas, że wydajemy pieniądze na ubrania, które po jednym, dwóch, trzech praniach są tak naprawdę do niczego, albo jeżeli właśnie chcemy je sprzedać, bo już nam się na przykład znudziły, to one nie są nic warte, a jednak płacąc za dobrą jakość, na przykład spójrzcie na przykładzie sweterka kaszmirowego, zwykły biały sweterek kaszmirowy, on zawsze, zawsze będzie w cenie, zawsze możecie go odnowić, jeżeli to jest dobrej jakości kaszmir i no to jest po prostu taki ponadczasowy klasyk i dlatego też rozkochałam się w ubraniach tego typu. Ale tak jak mówiłam, będę Wam opowiadać etapami. Sprzedaż poszła mi bardzo szybko, sprawnie, no i miałam dzięki temu uzbieraną jakąś kwotę pieniędzy, więc wyznaczyłam sobie priorytety, co chcę kupić w pierwszej kolejności za te pieniądze. I powiem Wam, że ten okres był bardzo trudny, ponieważ ja już miałam swoją wymarzoną wizję, jak chcę wyglądać, jaki styl mi się podoba, co chcę kupować, ale miałam tylko ten mały, określony budżet. I musiałam jednocześnie wykorzystywać ubrania, które mi zostały, te kilkanaście sztuk, z jakimiś nowymi zdobyczami i wiedziałam, że to nie jest jeszcze finalny efekt tego, jak chcę wyglądać, tego, jak chcę, żeby wyglądały moje stylizacje, ale byłam już bliżej niż dalej i też moim zdaniem bardzo ważne jest zrozumienie tego, że nie od razu będziecie wyglądały tak, jak chcecie, nie od razu jesteście w stanie kupić wszystko i też bardzo dobrze, że nie jesteście od razu w stanie kupić wszystkiego, ponieważ z czasem też jeszcze bardziej doprecyzujecie to, co dokładnie chcecie mieć w szafie. I to też jest super i też uważam, że to potrzebuje czasu i takiej troszkę dojrzałości.
aby ponownie nie wydawać pieniędzy na marne. I kiedy określiłam sobie tę listę priorytetów, to zależało mi też na tym, aby były to ubrania, które jestem w stanie wykorzystać praktycznie przez większość roku. Na Instagramie też wstawiłam Wam tydzień temu właśnie taką rolkę z 5 elementami, które kupiłabym bezwzględnie jako pierwsze i które są właśnie poniekąd takimi elementami, które ja wykorzystuję przez większość roku. Oczywiście, że są też momenty, kiedy nie jestem w stanie zupełnie wykorzystać tej rzeczy, ale skupiałam się właśnie na tej większości roku. I tutaj kolejna moja taka porada dla Was. Nie kupujcie na początku, kiedy macie tak bardzo ograniczony budżet, stacjonarnie. Ewentualnie stacjonarnie wyszukujcie sobie, co chciałybyście kupić, ale na początku, kiedy ten budżet jest taki bardzo restrykcyjny, to szukajcie stacjonarnie krojów, kolorów, jakie Wam się podobają, w jakich czujecie się dobrze i zamawiajcie to online, bo jest tyle teraz stron, jest Zalando, Answear, About Me, About You, chyba coś takiego. No mnóstwo jest tych teraz stron, jest Modivo i tak naprawdę każda z tych stron oferuje mnóstwo marek i macie tam dostępy do kodów rabatowych i naprawdę ja do dziś zresztą kupuję wiele markowych rzeczy, które znacie z e-booka, które uwielbiam, w dużo niższych cenach, a to jest jakość na lata. To są ubrania, które przetrwają po prostu latami. Oczywiście, co zawsze też podkreślam, przy odpowiedniej pielęgnacji, ale jak już, może powinnam właściwie nagrać taki odcinek o pielęgnacji ubrań, dajcie mi znać, czy chcecie. Chcecie dowiedzieć się, jakie są moje takie triki i sposoby na dbanie o ubrania. Zatem, mając ten ograniczony budżet, skupiałam się właśnie na tych markach, które chciałabym mieć docelowo w szafie. Oczywiście, jeżeli miałam na przykład z tych sprzedanych rzeczy powiedzmy 1000-1500 zł, no to nie zamawiałam jednej rzeczy za 1000 zł, tylko starałam się znaleźć też takie promocje i takie okazje, żebym mogła 3, 4, 5 elementów do tej szafy swojej dodać. I też zobaczcie, ile mi się uzbierało tych pieniędzy z ubrań, których w ogóle nie nosiłam, które zagracały mi szafę i które burzyły mi taką wizję, co ja mogę stworzyć, jaką mogę stworzyć stylizację. Powiem Wam, że to jest naprawdę przerażające, ile w naszej szafie zalega ciuchów, których nigdy już nie założymy na siebie, a które, tak jak właśnie powiedziałam, burzą nam taką wizję tego, co możemy stworzyć danego dnia, bo ta rzecz po prostu nam przeszkadza, nie pasuje do naszego stylu i nie pasuje do ubrań w naszej szafie. A co dla mnie było i jest i czego też Was uczę, to jest przede wszystkim to, aby stworzyć szafę, w której takie 70-80% łączy się jak puzzle i wszystko do siebie pasuje. Te 30-20% zostawiam właśnie na takie okazje, wiecie, jak impreza, wesele, no szpilek nie założymy też do wszystkiego, także są takie różne elementy, które jednak warto mieć, ale nie są to takie elementy, które łączą się jak puzzle, natomiast ta znaczna większość to właśnie powinna być taka garderoba skrojona na miarę po pierwsze waszego stylu życia, a po drugie na miarę waszych możliwości. I tutaj o tych możliwościach ciąg dalszy, bo Bo często czujemy też taką presję, ja muszę mieć daną rzecz teraz i w tym momencie. I wcale tak nie jest, słuchajcie. Jestem doskonałym przykładem na to, że najlepiej poczekać, wstrzymać się. Chodzisz w płaszczu, którego nie lubisz, okej, ale poczekaj i kup naprawdę płaszcz fantastycznej jakości, który będzie Ci służył latami. Nie zadowalaj się takimi rzeczami pomiędzy. Dobra, kupię teraz ten płaszcz, no a za rok jak będzie mnie stać na lepszy, to kupię sobie lepszy. To jest totalnie bez sensu i to jest takie zgubne podejście, którego ja nie do końca rozumiałam. Bo jednak ja zawsze też byłam takim typem osoby, który wolał sobie uzbierać i kupić jedną porządną, wymarzoną rzecz, nawet jeżeli wiązało się to właśnie z tym, że musiałam chodzić w czymś, czego do końca nie lubiłam i w czym nie czułam się dobrze, no ale już to mam, więc to wykorzystywałam. Także taka moja też kolejna, to jest filmik pełen porad, ale kolejna rada ode mnie. Naprawdę lepiej przeczekać chwilkę dłużej, nawet jeżeli to ma być sezon dłużej, ale cieszyć się potem z tej wymarzonej, idealnej rzeczy długimi latami, bo zadowolenie się takimi półśrodkami po prostu nie sprawi, że nagle będziesz miała ten styl, do którego dążysz i będziesz czuła się lepiej, tylko zawsze będziesz miała wydane pieniądze, a z tyłu głowy i tak będziesz miała tę rzecz, którą chcesz ostatecznie kupić. I tak, moje drogie, właśnie powolutku kompletowałam sobie te rzeczy. Jeżeli na przykład nadchodziła jesień, no to też tworzyłam sobie listę priorytetów, patrzyłam na moją szafę, co mam, co mogę z tego stworzyć i co warto byłoby kupić nowego, aby mieć nowe połączenia. I tutaj też przypominajka, osoby, które mnie śledzą, na pewno już wiedzą, zasada 5 stylizacji. Jeżeli nie jesteście czegoś pewni na zakupach, a chcecie, żeby to był przemyślany zakup i żeby pasowało Wam to do większości ubrań w Waszej szafie, to pomyślcie o 5 nowych połączeniach z ubrań, które już macie, z tą nową rzeczą, które możecie stworzyć. To jest naprawdę super pomocne i to jest taki game changer. Ja to robię od długich, długich lat i u mnie się to sprawdza rewelacyjnie. Właśnie co sezon, kiedy macie już stworzoną tę listę priorytetów, idziecie na zakupy i tak jak powiedziałam, bez pośpiechu. Nie musicie kupować wszystkiego od razu. To jest naprawdę kluczowe, żeby to zrozumieć, że nie będziesz miała tej idealnej garderoby od razu. I wiem, że wszystkie byśmy chciały, ale no tak to nie wygląda, jeżeli nie mamy milionów na koncie. To budowanie tej garderoby jest naprawdę dosyć długim procesem. Ja tę idealną garderobę tworzę od 2 lat, ponad 2 lat właściwie i cały czas ją tworzę. Jest na pewno już, słuchajcie, na takim, jest powiedzmy już przy takiej końcówce. Mam rzeczy i ubrania, które uwielbiam i nie ma przypadków w mojej szafie. I z tego bardzo, bardzo się cieszę, bo kiedy nie ma tych przypadków, to każda jedna rzecz jest po prostu ulubiona, każdą cieszę się jak widzę i nie mogę się doczekać, aż wystylizuję to i tamto. I dzięki temu też, że są to rzeczy, które łączą się znowu, powtórzę to, ale łączą się jak puzzle, nie mam takiego problemu, że coś do siebie nie pasuje.
I wybieranie stylizacji jest naprawdę chwilą, dlatego też ta przemyślana baza i budowanie tej swojej wymarzonej garderoby w taki spokojny sposób jest naprawdę super ważne. I też chciałam Was uczulić na to, abyście nie podążały ślepo za różnymi kontami, kanałami. Przede wszystkim najważniejsze jest to, abyście same zadały sobie pytanie, jak chcę wyglądać, do jakiego stylu dążę, kto mnie inspiruje, kto ma taki styl, że po prostu jak widzę tę stylizację, to no normalnie chciałabym wszystko zedrzeć i mieć u siebie w szafie. <laughs> Takie brutalne troszeczkę porównanie, ale naprawdę wiem, że jest teraz mnóstwo, mnóstwo profili, ja zresztą jestem jednym z nich, ale priorytetem jest to, abyście uświadomiły sobie, czego Wy chcecie i oczywiście najważniejsze, jaki macie styl życia. Ograniczcie te konta, które obserwujecie, dlatego że jest tego naprawdę teraz tak dużo i każdy z jednej strony się powtarza, z drugiej strony mówi coś innego i robi się po prostu w głowie człowiekowi mętlik. Rzecz, którą chciałam Was uczulić, jest to uważanie na takie szafy kapsułowe. Bardzo nie lubię tego określenia, dlatego że mi się źle kojarzy, choć ja wiem, że na przykład moja szafa jest szafą kapsułową, to w takim stereotypowym znaczeniu, że tak to ujmę, to w ogóle nie jest szafa kapsułowa, bo mamy takie mity na temat szafy kapsułowej, że szafa kapsułowa to tylko beże i brązy, i czernie i biele oczywiście, że szafa kapsułowa to tylko 15 ubrań na dany sezon, że szafa kapsułowa jest nudna i tak dalej. Dziewczyny, szafa kapsułowa to jest szafa na miarę Waszych potrzeb. To nie jest szafa, gdzie musicie mieć białą koszulę i dżinsy, bo jeżeli Wy w tym nie chodzicie, to jest to zbędne. Ubrania mają służyć Wam, ubrania mają sprawiać, że uśmiechacie się patrząc w lustro i ubrania mają sprawiać, że czujecie się jak milion dolarów, nawet jeżeli jest to ubranie po domu, bo to też jest kwestia, o której będę chciała z Wami porozmawiać, ale może w następnym filmie, bo mam ostatnio na ten temat bardzo ciekawe przemyślenia. Także zwracajcie też na to uwagę, żeby nie wpaść w taki mętlik tego, co mówią inni, ponieważ to Wy wiecie, jaki macie styl życia, to Wy wiecie, co lubicie i to Wy wiecie, w jakich kolorach czujecie się dobrze, albo dopiero też tego szukacie, umówmy się. Każdy jest też na etapie szukania. Ale nie idźcie na ślepo za tym, że ktoś mówi Wam, w szafie kapsułowej musisz mieć białą koszulę, dżinsy, białe sneakersy i na przykład cardigan. Bo nie musicie mieć. Musicie mieć to, w czym dobrze się czujecie i w czym jesteście w stanie i z czym jesteście w stanie stworzyć wiele stylizacji, w których znowu super się czujecie, bo to jest absolutnie najważniejsze. Także jak wiecie, ja na przykład tworzę moje stylizacje w takim klasycznym stylu z nutką elegancji, ale czy ja chodzę tylko w bielach i beżach? To są oczywiście moje ulubione kolory, ale nie, lubię też dodać nutkę koloru raz na jakiś czas, tak jak na przykład dzisiaj miałam ochotę na róż, więc jestem w różowej koszuli. I wiadomo, że na początku dużo łatwiej jest budować tę szafę na takich spójnych kolorach i ja się z tym totalnie zgadzam i też Wam to radzę, bo takie kolory ziemi łączą się same po prostu. Nie macie problemu, że na przykład, o, dam Wam przykład na Właśnie róż. Róż niezbyt dobrze wygląda z czernią, wygląda tak trochę, powiedziałabym, agresywnie. Troszkę wulgarnie. Z bielą za to wygląda tak stonowanie, tak dziewczęco i tak naprawdę pięknie. Oczywiście nie jest to reguła, ale mówię tak ogólnikowo, jeżeli na przykład miałabym teraz czarne spodnie, no to wyglądałoby to źle. Ale mając biały dół, wygląda to dużo lżej. Lubię powiedzieć Wam na początku, że budujcie szafę na samym początku właśnie z tych podstawowych kolorów biel, brązy, karmele, czerń, bo po prostu bardzo, bardzo łatwo jest połączyć te ubrania, a wiem, że to na początku jest mega trudne i sprawia Wam po prostu ogromny problem, a też nie o to chodzi. Dopiero potem, jak czujecie się już pewnie w tych kolorach, wiecie jak je łączyć, to dodajecie sobie stopniowo te kolory. Natomiast nie oznacza to absolutnie, że budując szafę kapsułową, Wy nie możecie mieć nic poza tymi kolorami, bo to jest po prostu bzdura. Po prostu, tak jak powiedziałam na samym początku, faktycznie łatwiej jest nauczyć się łączenia kolorów na kolorach takich ziemi. Ostatnim aspektem, o którym chciałabym też wspomnieć, to jest takie nieprzyzwyczajanie się do ubrań. Widzę to po mojej grupie na Facebooku, że wiele z Was ma taką tendencję, że przyzwyczaja się do ubrań, szkoda Wam sprzedać te ubrania, szkoda Wam oddać i zalegają Wam właśnie w szafie i totalnie burzą Wam to, co w niej macie, co możecie wystylizować. Słuchajcie, ubrania to są tylko ubrania, to są tylko rzeczy. Ja też uwielbiam moje rzeczy i niektóre z nich po prostu jak patrzę, to się cieszę niesamowicie, ale pamiętajcie, że będą nowe. Że jeżeli coś nie sprawia Wam radości, a macie to w szafie tylko z przyzwyczajenia, to po co Wam to? Tylko macie takie zmartwienie w głowie, że ojej, to jest takie ładne, a ja w tym nie chodzę, albo na przykład często też nie schudłam do tego. Budujemy szafę pod swój aktualny styl życia i pod swoją aktualną wagę. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żebyście budowały swoją wymarzoną szafę, bo na przykład za 3 lata będę ważyła tyle i tyle i będę robiła to i to. Nie, budujemy szafę tu i teraz, pod to, jak teraz wyglądamy i pod to, czym się teraz zajmujemy, jak spędzamy nasz dzień. To jest absolutnie najważniejsze, chyba powinnam powiedzieć w ogóle o tym na samym początku. No ale choć zakończę tak mocnym akcentem ten film. Bardzo Was proszę, pamiętajcie o tym i jeżeli jesteście na takim teraz etapie, że gubicie wagę, to też moją taką myślą, którą też radzę dziewczynom, jest przede wszystkim to, abyście nie kupowały ubrań tak jak na przykład ta koszula, która jest taliowana, jest idealnie opięta, tylko koszulę w swoim obecnym rozmiarze. I jeżeli na przykład schudniecie 5 kilo, no to po prostu ta koszula będzie delikatnie luźniejsza, ale nadal podwijając rękawki, odpinając guziczki i mając dobrze dopasowane spodnie, nadal wykorzystacie tę rzecz. Spodnie przecież możecie też zwężyć u krawcowej, więc kupcie na razie w swoim rozmiarze, a kiedy schudniecie, oddajcie do krawcowej 20 zł i będziecie miały spodnie jak ulał na Was, na Waszą nową wagę. Także na wszystko jest rozwiązanie. Mam nadzieję, że ten filmik da Wam troszeczkę takiej motywacji do tych zmian. Mam nadzieję też, że będziecie dążyły do tego, Bardziej klasycznego stylu, bo to jest coś, co ja kocham i to jest przede wszystkim coś ponadczasowego. Te ubrania nigdy Wam się nie znudzą, nigdy nie wyjdą z mody, nie musicie zwracać uwagi na trendy. No i też ja powiedziałabym, że to jest takie troszeczkę bardziej ekologiczne, no bo właśnie co sezon nie wymieniamy swojej garderoby, tylko kompletujemy szafę po prostu na lata. Przedłużam, bo u mnie zawsze te zakończenia są takie długie. Słuchajcie, ja jak już zacznę gadać, to po prostu tak się rozgaduję, że nie mogę skończyć. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam miłego dnia bądź miłego wieczoru i do zobaczenia w następnym wideo.